Jezus do swoich uczniów rzekł: idźcie i głoście Ewangelię. Ja jestem z wami wszystkie dni, bądźcie dla ludzi światłem mym.
Kafufuka tuimbe haleluya. Bwana kafufuka tuimbe, Bwana kafufuka tuimbe haleluya. Utukufu na ukuu unaye hata milele na milele.
My name is Sylvester Mashaka. I wish you nice Easter and good life in general.
Hi, my name is Teresia. I wish you good celebration in Easter.
My name is Matekei. I wish you all the best in Easter.
Hello, my name is Angel. I, I wish you happy Easter.
Tazama ramani utaona nchi nzuri yenye mito na mabonde mengi ya nafaka. Nasema kwa kinywa alafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania.
W ten czas zwycięstwa życia nad śmiercią, światła nad ciemnością, z Tangi w Mwanzie, w Tanzanii, dla, w domu dla dzieci z albinizmem, młodzieży, dzieci, w imieniu całej naszej rodziny, sióstr i naszych podopiecznych chcemy złożyć Wam życzenia, aby Chrystus zmartwychwstały, który zwyciężył e, śmierć, był Waszą siłą w przezwyciężaniu wszystkich trudności, był radością, nadzieją i pokojem.
Bardzo dziękujemy wszystkim naszym darczyńcom, sponsorom, tym, którzy wspierają nas codziennie modlitwą i innymi ofiarami. Kochani, zmartwychwstawajcie razem z Chrystusem.
Życzymy Wam czasu głębokiej, dobrej modlitwy i wzajemnej miłości w rodzinach.
Wesołego Alleluja!
Wesołego Alleluja!